Pokażę teraz, jak zrobić prostą animację w S F M L-u. W tym celu wystartujemy z przykładu z biblioteki, w którym jest wyświetlone takie kółko. Sam przykład możecie zobaczyć sobie gdzieś tu w linkach jest. No ja teraz pokażę, jak tym kółkiem poruszyć. To najpierw sobie je zmniejszymy, ustawmy sobie promień na jakiś promień R. Powiedzmy, że ja sobie tu stworzę const int r równe trzydzieści. trzydzieści dlatego, że to będzie odpowiednie do tej wielkości, yy, wielkości ekranu. Jak teraz uruchomię, to ten nasze kółko będzie odpowiednio zmniejszone, czyli ten ruch będzie w ogóle widać. Ustawmy sobie teraz to kółko gdzieś w środku, czyli będzie to shape kropka set position i ustawimy je sobie powiedzmy w pozycji, no tu warto byłoby już wprowadzić szerokość i wysokość jako stałe, czyli const int, tak, szerokość równa się sześćset i to samo z wysokością. I teraz będziemy mogli sobie wykorzystać te nasze stałe do tego, żeby ustawić kółko w środku, czyli to będzie szerokość minus promień. Dlaczego minus promień? To dlatego, że w S F M L-u wszystkie kształty mają pozycję liczoną od narożnika. Aha, oczywiście tak, tylko że jeszcze musimy podzielić przez dwa. Tak, i teraz będzie elegancko w środku. Czyli teraz mamy kółko postawione w środku i spróbujemy je teraz przesuwać. Czyli będziemy nim teraz poruszać. No i już można sobie wyobrazić prostą grę, tylko musicie jeszcze mieć informację o tym, jak, jak, jak odczytać myszkę. No wtedy na przykład, nie wiem, klikanie w takie kółko to są punkty dodatnie, a klikanie w kółko czerwone to punkty ujemne. No ale dobra, shape kropka move i przesuwamy o na przykład zero kropka zero jeden w x. Ok? No i takie przesunięcie powinno nam dać odpowiedź. Tak, kółko się przesuwa tak jak chcieliśmy. No nie jest to jeszcze zbyt ładne, powiedzmy, że o zero kropka jeden i przesuwa się w osi X. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych odcinków.